Kochani, w tym odcinku zobaczycie wyjazd do Popowa, naprawę BMW M w warsztacie i lecimy M5 po M3 CS. Zapraszam do oglądania materiału. Pięknie, fajny wypad. M4, M5, M3, S61 44 i kolejna M3. Tankujemy do fulla, nie? Żeby nie było lipy. Blokadka i lecimy się przywitać. Trzeba powiedzieć Peterowi, żeby kupił flaszkę, bo wczoraj nasz kolega Arian z ekipy miał urodziny. To jest wpaść do niego. Moment, moment, to jest takie zamieszanie, że masakra. Dobra, zobaczymy, czy się zatankowała BMeczka. Ile mamy? Uuu, trochę weszło. Nic. Odkładamy i lecimy. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A to?
Arian!
A radiowóz widzę tutaj parkujesz?
Policja? <laughs> O kurwa!
O, ty! Dobre!
Policja, ty.
Co my... Kurde! To jest radiowóz Ariana, bo jutro Arian ma komisję do pełnienia służby jako policjant, no. Życzymy mu powodzenia.
Ale jest mega, nie? To trzeba, naprawdę trzeba mieć takie, wiecie, coś w sobie, nie?
Dobra, nie ma co, ładna pogoda się robi, tylko jest trochę zimno. Ale jest grudzień, zima, a tutaj mamy naszego pacjenta. To jest nasz pacjent, już wam pokazuję. Cyk. Trzeba go zrobić. Nie ma co. Bo kurde, nie idzie usiedzieć. Człowiek wychodzi z tego auta, jakby ze stacji benzynowej pracował. Co, palimy grzmota. Czekam, jak się zagrzeje. Zawsze czekam. Tutaj wam pokazuję, jak to działa. W tym miejscu są kreski. One pokazują, że silnik jest zimny. I czym bardziej ciepły silnik, te kreski spadają. Powinny być raz, dwa, trzy kreski. Ale ja już jadę jak są, tak. Tutaj szóstka wtedy startuje samochodem. No, szczerze? Dobrze siedzi ta kiera. Nie no. Jest sportowo. Ten czek, co się świeci, to jest zapalony od świecy, bo <laughs> gdzieś przerwała i nie chce mi się kasować tego błędu. Ale i tak już świece są do wymiany. Tylko mam do zrobienia jeszcze 4150 km na tym oleju. No i wtedy wymienię świecę z olejem razem w dyfrach i lecimy poszukiwać tej pasty do wydechów. O, już czuję te spaliny. Bardzo źle komfort niszczy do jeżdżenia. Bo jak są zamknięte klapy, chcemy cicho jechać, to no niestety, ale <laughs> śmierdzimy jak stacja benzynowa. A tak nie może być. No, bardzo łatwo poszło. Pierwszy sklep i dostaliśmy pastę. Tylko wiecie co? Takim było szczęście, że to była ostatnia pasta, jaką mieli. Więc naprawdę mamy dużo szczęścia. Co, szukamy teraz jakiegoś warsztatu, który nam zrobi to. Trzymajcie kciuki. Jaki klasyczek fajny. Nagrywa się, nagrywa. CRX. Ile on ma, Krzysiu, mocy?
Co?
Ile ma mocy? Będzie miał. O.
Nie wiem, ile będę robił, bo kurwa nie jestem w stanie powiedzieć jak ten.
Jaka przyczepność będzie, nie?
Ale plus minus.
Plus minus?
Z dwa konie na koło.
Plus minus ja minimum chcę zrobić... O ty łajzo.
<laughs>
Ja minimum chcę zrobić 360, no ale jak wytrzyma 430, to też będzie dobrze, nie?
No to gicior. A co ty robisz?
Nie wiedziałem o niebieskie.
Poprawiam błędy inżynierów.
Poprawia markę. Dobra, to idziemy. Dobra.
Dobra, nie oglądaj.
Nie będziemy pokazywać, jak się naprawia BM-ki. Kurde, nawet pasy bezpieczeństwa ma linka.
Bo to tuning właśnie, żeby ja do domu dojechał.
A zaraz, zaraz będzie otwarta.
Kurde, tu kolega zawodowo otwiera walizką auta. Tu jego walizka. Co to jest?
Jego.
<laughs> Katalizatory się kradnie, tak?
Pretendent do tytułu Mistrz roku L4.
Czego? Jakiego tytułu?
<laughs> Mistrz roku L4.
Kurwa mi. Jeszcze Niemiec się trochę.
To dobrze, to ty do niemieckiej policji idziesz, do Bundespolizei?
Bitte Deutsch. Krank. Ich habe krank.
Krank? Krank? Już krank?
No takich to chyba nie potrzebują na tanku.
Tak. Krank miał być przez pierwszy miesiąc.
Podoba? Nie będzie strzelać. Nie ten tryb.
Nie, tak sobie przypomniałem, czy się mówił.
Co ty, chłopie? Co ty, kurwa?
Potknąłem się, będzie wyjebane.
Złapał... Nie byłeś na plusie.
Zgubiłeś trakcję?
<laughs>
Zahaczyłem od spodem, kurwa, butem o ten dokładkę z niego i zahaczyłem.
Dobra.
Dobra, chciał wynieść akumulator.
Przy ewentualnym rozkręcaniu będzie trzeba to przecinakiem skuwać, nie? Bo żeby to się trzymało, to ja nie mogę sobie ciapnąć tu, coś tam.
No wiem, dookoła trzeba.
Wszystko dookoła muszę zasmarować.
No.
Krzysiu mówi, że tutaj lepiej nie strzelać z wydechu, sobie przypomniałem, bo mówi, że mogą szyby wyjebać. I ja sobie tak
No, nie wiem, czy szyb nie zdetonuje, nie?
I tak sobie przypomniałem o tym nagle.
No właśnie. Ale gruby portfel policjanta, trzynastka by poszła. Co ty to?
A.
Krzysiu nam zrobił moment BMeczkę. No właśnie, i w międzyczasie spadł śnieg. No.
I teraz! Chuj, ślisko. A my lecimy.
Dawaj, coś będziesz nagrywał, to idź do przodu.
Nie!
Nie, siadaj, siadaj.
Nie, siedź, siedź, siedź.
Nie, siedź, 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 naprawdę.
Kur...
Będzie lepiej, bo zawsze jakieś ujęcie.
Mordki, właśnie lecimy do Zielonej Góry, do BMW Sikora, zobaczyć nową M3 CS-a, bo kolega tutaj chce kupić. Więc zobaczymy, czy się mu uda to kupić. Oby się udało, co nie? Żeby nie było, nie jedziemy byle czym, bo lecimy. Może pasy trochę zdradzają, że to jest MK. Tak jest, lecimy M5, panowie. Nie pobawić.
Zawsze to.
I ja tak nie umiem i później wiesz, po hamulcach jest, nie?
Ale fajnie wygląda. Co ty?
Nie no, powiem ci, że no cały jest inny, no.
Ten cały kokpit jest karbon. Ja pierdolę, to jest dobry.
Nie masz pod...
Tak.
Nie masz tego? Czekaj, sobie ograj.
Nie, nie, ja nie wchodzę na ten fotel, bo z tymi kolanami już zostanę, bym musiał ją kupić.
No, on musi kupić razem z tobą.
Musiał ją kupić.
Nie no, dla mnie bomba, nie? Jest sztos.
No, ale...
I ten cały, kurwa, widzisz wszystko w karbonie, cały ten, kurwa, przepływ.
No, ale dobrze to wygląda.
I powiem ci, że nie ma tej klapy i ten głęboko telefon, co się kładzie, to jest 100 razy lepsze takie coś.
Co, na przykład po co te cup holdery tam?
Ja nie wiem, czy byłem tak, w M3 powinno być tak samo.
Po chuj tam, tu jest. No. Dobra, lampy włączyłem. O! O, chłopie.
Oho, jest.
O! Głośnik to przechodzi.
Klapy się otworzyły, przymarzły pewnie.
No.
Nie, temperatura złapała. Nie ma już to.
Będzie duży czas, nie?
No kurwa, stary, jestem pierdol.
Seba jak sprzedawał auta, żeby pokazać, że nic nie ruszane, to z odkurzacza sypał popiołem.
<laughs>
<laughs>
Patenty były, chłopie, nawet jak się śrubka urwała, to na superglue, żeby tylko główka wystawała. <laughs>
No.
To jest trochę takie dziwne.
To w mojej też tak jest, to dlatego mówię, te samochody są niewykończone w ogóle, kurwa.
Tak?
To nie powinny przy plastik po jakiejś być zabudowane, nie?
No. Tak.
Tej lampy nie powinno być w ogóle widać tego, kurwa, tu.
No tutaj są, to można na AliExpress kupić za grosze całe te takie z karbonu, kurwa, zakrywki, bo przecież to wygląda jak, kurwa, Fiat Uno, kurwa.
O, tu. Ja bym całą sobie taką nawet na drukarce machnął.
No tym się różnią właśnie M3, M5, no kurwa, tam wszystko masz tak zabudowane pięknie, kurwa, a tu kurwa otwierasz i śruby na wierzchu.
To ma zapierdalać, po prostu.
A trójka przecież musi wyglądać, przecież to też nie kosztuje 5 zł do chuja, nie?
Dokładnie. No i z tyłu nawet muchaw nie ma, nie?
No tak.
Czego nie ma?
No z tyłu nawet muchawy nie ma, nic na wiewu.
Dmuchawy. Nawiewu.
A.
To jest goło i wesoło.
No tak, no bo jak nie ma tego podłokietnika, to wszystko jest całkiem inaczej, nie?
No nie macie powietrza puścić nie mieli, nie?
No.
Dobra.
Ładna w chuj.
Piszemy i jedziemy. Możemy wrócić czempionom, nie ma problemu, albo tym.
No.
No ładnie. Chuj.
Jest bardzo ładna. Fajnie w tym pastelowym kolorze takim, kurwa.
No.
On niby ma połysk, ale taki idzie, kurwa, troszeczkę właśnie...
Ale to się fajne, bo te auta się wyróżniają w tłumie, nie są takie zwykłe.
Tak.
Fajne jest.
Będziemy po prostu jeździć za tobą, żebyś ty mógł się zamieniać.
No.
<laughs>
No.
Tu ci się zagrzeją hamulce, to będziesz do następna się wbijał.
No.
<laughs>
No. On będziemy studzić.
No my będziemy studzakami.
Tutaj to mogą być gorące, to one aż czerwone są, nie?
No.
Gadaj na. Bardziej basowy jest.
No. W nowej M3 CS jest tytanowy wydech, właśnie zapomnieliśmy powiedzieć. Fajne autko. Oby było w naszej rodzinie. My na powrocie widzieliśmy już, że autko sprzątnęli. Mam nadzieję, że nikomu się nic nie stało. A ty, drogi widzu, jeżeli ci się film podobał, mam nadzieję, że zostawisz łapkę w górę, komentarz. Zachęcam do subskrybowania tego kanału. Pozdro.